Cześć, nazywam się Paweł Orzyłowski, prowadzę sklep internetowy łóżkoholicy kropka p l. Tam mamy prawie sześć tysięcy produktów z branży tekstylia domowe, koce, kołdry, poduszki, komplety pościeli, ręczniki. Głównym naszym klientem są klienci detaliczni, ale od momentu, kiedy zaczęliśmy produkcję, produkcję poduszek, kołder, również zgłaszają się do nas pensjonaty, nawet agencje pracy, mini takie domy, wiecie, na wynajem, gdzie, gdzie są e, lokowani pracownicy z zagranicy. I słuchajcie, czego oni potrzebują, co jest tak, tak naprawdę e, też może być dobrym rozwiązaniem również, również dla Was, to są pakiety. Ja zrobiłem taki pakiet, gdzie jest kołdra, poduszka, prześcieradło i komplet pościeli. Komplet pościeli jest standardowy, rozmiar sto sześćdziesiąt na dwa lub sto czterdzieści na dwa. To jest tylko dwadzieścia centymetrów różnicy, ale tak naprawdę jedna i druga kołdra jest wystarczająca dla jednej osoby, żeby, żeby się przykryć. Prześcieradło dziewięćdziesiąt na dwieście, czyli to jest takie standardowe na, na łóżko jednoosobowe. Tych pakietów tak naprawdę sprzedajemy bardzo dużo. Agencja pracy, tak jak wspomniałem, domy jednorodzinne, gdzie jest wynajem. Może Wy akurat też tego potrzebujecie, stąd to nagranie. Nie chcę zabierać Waszego czasu, chcę Wam po prostu powiedzieć o takiej możliwości, bo coraz więcej firm się do nas zgłasza, no bo nikomu się nie chce latać po tych marketach, nie wiem, szukać, a niekoniecznie wiedzą, ile tak naprawdę powinni za to zapłacić. Ta cena jest na pewno dobra, to jest dziewięćdziesiąt pięć złotych za cały zestaw. I teraz chciałem Wam pokazać, jak to wygląda, bo to jest tak, no co Wam będę pokazywał. Prześcieradło jersey, ono jest na gumce, e, dobrej jakości ono jest. To jest piętnaście kolorów, także, ale głównie klienci mówią, nie wiem, weź mi, daj mi szare, daj mi białe, daj mi kremowe, daj mi obojętnie jaki kolor, bo dla niektórych to w ogóle nie ma znaczenia. Tak przykładowo wziąłem komplet pościeli, tak, czyli to jest, e, właściwie tak powinienem pokazać Wam komplet pościeli, e, który, mm, który przykładowo wziąłem na stronie, mamy ponad sześćset wzorów, ale czy ten wzór ma jakieś znaczenie? Uważam, że ma do wystroju wnętrz, ale nie każdy jakby zwraca na to uwagę. sześćset wzorów idzie się naprawdę pogubić, więc niektórzy oddają to, to mi i mówią, słuchaj, daj jakiś z szarym kolorem, daj z pomarańczowym, daj z zielonym. I my to wybieramy, nie ma problemu, wysyłamy, tak? Na drugi dzień paczka jest u Ciebie. Teraz Wam pokażę poduszkę, która, poduszka to jest siedemdziesiąt na osiemdziesiąt, to jest bardzo duży, bardzo duży, standardowy rozmiar, no w Polsce takie są, yy, są rozmiary, gdzieś tam w Niemczech te poduszki potrafią być nawet większe, bo są siedemdziesiąt na dziewięćdziesiąt, dziesięć centymetrów większe, ale jeżeli chcesz mniejszą poduszkę, nie wiem, bo, bo chcesz po prostu, nie musisz mówić dlaczego, po prostu chcesz, no to ja Ci uszyję dowolny rozmiar, jaki, e, jaki tylko potrzebujesz. No i w zestawie jest kołdra. Kołdra gruba, kołdra jest e, przepikowana, ona jest sto sześćdziesiąt na dwa, tak jak już mówiłem, ten rozmiar.
Czemu kołdra gruba taka, a nie inna? Taka, ponieważ jest ona całoroczna i czasem klienci chcą taniej, ale słuchajcie, jeżeli zejdziemy z ceny, to automatycznie wiąże się to też z jakością i czasem możecie zobaczyć, nie wiem, kołdrę za dziesięć piętnaście złotych, ale słuchajcie, to jest ta grubość, tak? Patrzcie. To jest ta grubość, to znaczy ona jest y, bardzo cienka. Ona jest fajna na lato, tak, oczywiście, ale ktoś mógłby się wkurzyć, jakby w zimę miał spać pod taką kołdrą, która jest bardzo, bardzo cienka. Więc jeszcze raz wspomnę, pakiet dziewięćdziesiąt pięć złotych, cztery podstawowe rzeczy: poduszka, kołdra, komplet pościeli, prześcieradło. Zapiszcie sobie mój numer telefonu, jeżeli jesteście zainteresowani. sześć zero cztery dwa dziewięć dwa osiem dziewięć osiem. Ja zazwyczaj załatwiam to w ten sposób, że albo ktoś do mnie dzwoni, albo pisze maila, właśnie podam Wam jeszcze maila. Mówisz i masz dwadzieścia cztery małpa gmail kropka com. Dzwoni do mnie, mówi: słuchaj Paweł, potrzebuję dziesięciu pakietów. Nie ma problemu, pakujemy to, wysyłamy, na drugi dzień jest u klienta. Jeżeli ktoś potrzebuje lepszej jakości na przykład, to wiadomo, cena może pójść do góry, ale to zazwyczaj ta lepsza jakość oczekiwana jest w hotelach trzy, cztery, pięć gwiazdkowych. Jeżeli są osoby, które prowadzą hotel, my również możemy zaopatrywać w produkty lepsze. Uwierzcie mi, że obsługując dwanaście tysięcy zamówień miesięcznie, to naprawdę klienci są przeróżni. Niektórzy są, którzy kupują kołdry po dwa tysiące złotych, niektórzy chcą kołdrę za dziesięć złotych. Mając sześć tysięcy produktów, jesteśmy w stanie dostarczyć produkt dla każdego klienta, czy to wymagający, czy niewymagający. Ale wracając jeszcze do tego, co, co, co chcę powiedzieć Wam. Sporo firm porównywało moje ceny. Oczywiście jakaś tam IKEA, jakiś Jysk, jakieś tam promocje w marketach. No nie. Jeżeli chcesz latać po marketach i szukać najtańszych rzeczy, stać w, w kolejkach i oczekiwać, aż za każdym razem mieć, nie wiem, inny wzór tej pościeli, albo, albo szukać właśnie, latać, jeździć po tych promocjach, no to, to śmiało jeździ. Są klienci, którzy po prostu nie chcą się tym zajmować, jak mają elektryka, to jest problem, to do niego dzwonią. Tak samo jeżeli jest problem, trzeba wymienić tekstylia, no to ja jestem od tego, żeby Ci pomóc, więc zapisz sobie ten mój numer telefonu i jeżeli jesteś zainteresowany, to po prostu do mnie zadzwoń, napisz, ja Ci ten problem rozwiążę.